Dzieje Tristana i Izoldy, rozdział 1. Dziecięctwo Tristana. Panowie miłościwi, czy wola wasza usłyszeć piękną opowieść o miłości i śmierci? To rzecz o Tristanie i Izoldzie królowej. Słuchajcie, w jaki sposób w wielkiej radości, w wielkiej żałobie miłowali się, później zasię pomarli w tym samym dniu. On przez nią, ona przez niego. Za dawnych czasów król Marek panował w królestwie Kornwalii. Dowiedziawszy się, iż nieprzyjaciele niepokoją go, Rivalen, król ziemi lońskiej, przebył morze, aby mu śpieszyć z pomocą. Służył mu mieczem i radą nie gorzej od szczerego lennika i tak wiernie, iż Marek dał mu w nagrodę piękną Blanche Flor, swą siostrę, którą król Rivalen miłował przedziwną miłością. Pojął ją za żonę w klasztorze tyntagielskim, ale ledwie ją zaślubił, doszła go wieść, iż dawny nieprzyjaciel, diuk Morgan, spadłszy na ziemię lońską, pustoszy jego grody, pola i miasta. Rivalen narządził pospiesznie okręty i powiódł Blanche Flor, wówczas już brzemienną, ku swej dalekiej ziemi. Przybił do lądu naprzeciw zamku w Kanoel, powierzył królowę pieczy marszałka Rochauta, którego wszyscy dla jego wierności wołali pięknym mianem Rochaut dzierżący słowo. Następnie, zebrawszy baronów, odjechał na wojnę. Blancheflor czekała go długo. Niestety nie miał wrócić. Pewnego dnia dowiedziała się, że diuk Morgan zabił go zdradą. Nie płakała po mężu. Nikt nie usłyszał krzyku ani lamentu, ale członki jej stały się wątłe i słabe. Dusza żądała pilnym pragnieniem wydostać się z ciała. Darmo Rochaut silił się pocieszyć ją. Królowo, mówił, nic się nie zyska, przydając żałobę żałobie. Żali każdemu, kto się rodzi, nie jest pisane umierać. Niech Bóg przytuli umarłe, a ochrania żywe. Ale ona nie chciała go słuchać. 3 dni czekała, aż podąży za swym drogim panem. Czwartego dnia wydała na świat syna, zaczem wziąwszy go w ramiona, synu, rzekła, długo pragnęłam cię ujrzeć i widzę najpiękniejszą istotę, jaką kiedykolwiek niewiasta nosiła w żywocie.
Smutna zległam, smutne jest to pierwsze święto, które ci wyprawiam. Z twojej przyczyny smutno mi jest umierać. Że więc przybyłeś na ziemię przez smutek, imię twoje będzie Tristan. Rzekłszy te słowa, ucałowała go i ucałowawszy, natychmiast umarła. Rohaut, dzierżący słowo, przygarnął sierotę. Już ludzie diuka Morgana wdzierali się do zamku. W jakiż sposób Rohaut zdołałby długo wytrzymać bitwę? Słusznie powiadają, insza rzecz dzielność, insza szaleństwo. Mus mu był zdać się na łaskę diuka Morgana. Ale z obawy, by Morgan nie zamordował Rivalenowego syna, marszałek podał go za własne dziecię i chował ze swymi. Gdy minęło chłopięciu 7 lat i przyszedł czas, by go odebrać niewiastom, Rohaut powierzył Tristana roztropnemu nauczycielowi, dobremu koniuszemu imieniem Gorwenal. Gorwenal nauczył go w niewiele lat wszelakiej sztuki, która przygodzi się młodemu baronowi. Nauczył go władać lancą, mieczem, tarczą i łukiem, miotać kamienne pociski, brać jednym skokiem co najszersze rowy. Nauczył nienawidzić wszelkiego kłamstwa i zdrady, wspomagać słabych, dotrzymywać słowa. Nauczył rozmaitych melodii, gry na harfie i sztuki myśliwskiej. Kiedy chłopiec dosiadał konia wśród młodych giermków, rzekłbyś, iż koń jego i rynsztunek i on tworzą wręcz jedno ciało i nigdy nie rozstają się ze sobą. Widząc Tristana tak szlachetnym i pysznym, szerokim w barach, gibkim w biodrach, mocnym, wiernym i odważnym, wszyscy sławili Rohauta, iż ma takiego syna. Zasię Rohaut, wspominając Rivalena i Blancheflor, których młodość i wdzięk odżyły w pacholęciu, miłował Tristana jak syna, a tajemnie czcił jako pana. Owóż zdarzyło się, iż wydarto mu całą jego radość w dniu, w którym kupcy norwescy, zwabiwszy Tristana na statek, uprowadzili go jak piękną zdobycz. Podczas gdy mknęli ku nieznanym ziemiom, Tristan miotał się niby wilczek. Tristan miotał się niby młody wilczek pochwycony w pułapkę. Ale dowiedziona to prawda i marynarze ją znają. Morze nieradę nosi zdradzieckie statki i nie sprzyja rabunkom i zdradom. Podniosło się wściekłe, spowiło statek w ciemności i gnało go przez 8 dni i 8 nocy na oślep.
Wreszcie marynarze ujrzeli poprzez mgłę brzeg najeżony urwistymi skałami i rafami, o które omal nie strzaskali statku. Schwycił ich żal. Poznając, iż gniew morza ma za źródło owo porwane w złą godzinę pachole, uczynili ślub, iż uwolnią Tristana i spuścili czółno, aby go wysadzić na brzeg. Natychmiast opadły wiatry i bałwany, niebo zabłysło i podczas gdy statek norweski znikał w oddali, uśpione i pogodne fale niosły czółno Tristana na piaszczyste wybrzeże. Z wielkim wysiłkiem wdrapał się na brzeg i ujrzał falisty i pusty step, poza którym rozciągał się bezkresny las. Jął lamentować, rozpaczając za Gorwenalem, za Rochautem, ojcem swoim i za ziemią lońską. Wtem odległe dźwięki łowieckiego rogu i okrzyki rozgrzały jego serce. Na skraju lasu ukazał się piękny jeleń. Sfora psów oraz myśliwi mknęli w jego tropy z wielkim hałasem okrzyków i trąb. Ale gdy już ogary wieszały się u grzbietu, zwierzę o kilka kroków od Tristana ugięło się w kolanach i wydało ostatni dech. Jeden z myśliwych wygodził mu kordelasem. Podczas gdy myśliwi ustawieni w krąg otrębywali zwycięstwo, Tristan zdumiony ujrzał, jak wielki łowczy nacina szerokim kręgiem gardziel jelenia, jak gdyby ją miał oderżnąć. Wykrzyknął: Co czynisz, panie? Godzisz się kaleczyć tak szlachetne zwierzę kształtem zarżniętego wieprza? Czy taki jest obyczaj tego kraju? Miły bracie, odparł łowczy, i cóż cię dziwi? Tak, oddzielam najpierw głowę, następnie poćwiartuję ciało na cztery części, które zawieszone u łęku zaniesiemy do króla Marka, naszego pana. Tak czynimy. Tak od czasu najdawniejszych myśliwców zawsze poczynali sobie rycerze Kornwalii. Jeśli wszelako znasz jakiś chwalebniejszy obyczaj, pokaż go nam. Weź ten nóż, miły bracie, pouczymy się chętnie. Zaczem Tristan ukląkł i odarł ze skóry jelenia, nim go poćwiartował. Następnie pociął zwierzę na części, zostawiając, jak się godzi, kość pacierzową obnażoną do czysta. Wreszcie oddzielił drubka, wnętrzności, pysk, ozór i żyłę serdeczną. A myśliwi i psiarkowie, nachyleni dokoła, patrzyli zachwyceni na jego robotę. Przyjacielu, rzekł starszy łowczy, piękne to obyczaje.
W której ziemi nauczyłeś się ich? Powiedz nam twój kraj i imię. Zacny panie, wołają mnie Tristan, nauczyłem się zaś tych obyczajów w Lonii, ojczyźnie mojej. Tristanie, rzekł łowczy, niech Bóg nagrodzi ojca, który cię wychował tak zacnie. Jest to z pewnością jaki baron bogaty i potężny? Ale Tristan, który umiał w porę mówić i w porę milczeć, odparł chytrze. Nie, panie, ojciec mój jest kupcem. Opuściłem tajemnie jego dom na okręcie, który jechał z towarami. Chciałem bowiem poznać, jak żyją ludzie w cudzoziemskich krajach. Ale jeśli mnie przyjmiesz między swych myśliwych, pójdę z wami chętnie i nauczę cię, zacny panie, innych jeszcze arkanów myśliwskich. Dobry Tristanie, dziw mi, że istnieje ziemia, w której synowie kupców znają to, czego gdzie indziej nie umieją synowie rycerzy. Ale pójdź z nami, skoro pragniesz, i bądź nam miłym gościem. Zaprowadzimy cię do króla Marka, naszego pana. Tristan skończył oprawiać jelenia, rzucił psom serce, głowę i wnętrzności i nauczył myśliwców, jak należy narządzać psom strawę i jak ją otrębywać. Następnie zasadził na widły pięknie podzielone części i powierzył je rozmaitym myśliwcom, jednemu głowę, drugiemu pośladki i lędźwie, innemu łopatki i udźce, innemu insze. Nauczył, jak trzeba ustawiać się parami, aby jechać w pięknym porządku, wedle szlachetności sztuk zwierzyny sterczących na widłach. Wówczas puścili się w drogę, gwarząc, aż wreszcie ujrzeli bogaty zamek. Otaczały go łąki, sady, strumienie, rybne stawy i uprawne pola. Liczne okręty wpływały do portu. Zamek wznosił się nad morzem, piękny i silny, dobrze obwarowany przeciw wszelkiej napaści i machinie wojennej. Główną zaś jego wieżę, niegdyś wzniesioną przez olbrzymów, zbudowano z wielkich i pięknie obrobionych ciosów, ułożonych jak szachownica z pól zielonych i lazurowych. Tristan zapytał o miano zamku. Miły służko, nazywają go Tyntagiel. Tyntagielu, wykrzyknął Tristan, błogosławion bądź od Boga i błogosławieni twoi mieszkańcy.
Trzeba wam wiedzieć, panowie miłościwi, iż to tam niegdyś w wielkim weselu ojciec jego Rivalen zaślubił Blanche Flor, siostrę króla Marka, ale niestety Tristan o tym nie wiedział. Gdy przybyli do stóp wieży, fanfary myśliwców ściągnęły ku bramie baronów i samego króla. Skoro wielki łowczy opowiedział całą przygodę, Marek dziwował się pięknemu porządkowi orszaku, zmyślnie rozebranemu jeleniowi oraz wielkiej dworności tych myśliwskich obyczajów. Ale zwłaszcza dziwował się pięknemu cudzoziemskiemu pacholęciu i oczy jego nie mogły się odeń oderwać. Skąd brała się w nim ta nagła czułość? Król pytał swego serca i nie mógł zrozumieć. Panowie miłościwi, to krew jego wzruszała się i mówiła w nim, i miłość, którą żywił niegdyś do Blanche Flor, swej siostry. Wieczorem, skoro uprzątnięto stoły, rybaut pewien galijski, mistrz w swojej sztuce, wysunął się między zebranych baronów i zaczął śpiewać piosenki przy harfie. Tristan siedział u stóp króla i kiedy harfista brząknął nową melodię, Tristan ozwał się w te słowa. Mistrzu, otoć piosenka piękna ponad inne. Niegdyś dawni Bretanii ułożyli ją dla wsławienia miłości Graelenta. Nuta jest słodka i słodkie też słowa. Uczony masz głos, mistrzu, wyciągajże go pięknie. Galijczyk prześpiewał, po czym rzekł: dziecko, i cóż ty możesz rozumieć o kunszcie instrumentów? Jeśli kupcy z ziemi lońskiej uczą takoż synów gry na harfie i sztuki pieśniarskiej, wstań oto, weź harfę i pokaż swą biegłość. Tristan wziął harfę i zaśpiewał tak wdzięcznie, że baronowie rozrzewnili się słuchając. I Marek podziwiał harfistę przybyłego z owego kraju lońskiego, dokąd niegdyś Rivalen uwiózł był Blanche Flor. Skoro pieśń przebrzmiała, król milczał długo. Synu, rzekł wreszcie, błogosławiony niech będzie mistrz, który cię uczył, i ty sam błogosławiony bądź od Boga. Bóg miłuje dobrych śpiewaków. Głosy ich i głos lutni przenikają serca ludzi, budzą drogie wspomnienia i dają zapomnieć niejedną żałość i niejedną przewinę. Zostań długo przy mnie, młody przyjacielu. Chętnie będę ci służył, panie, odparł Tristan, jako twój lutnista, myśliwiec i lennik.
Tak czynił 3 lata, w ciągu których wzajemna czułość wzrastała w ich sercach. W dzień Tristan towarzyszył Markowi na sądy lub łowy, zasię w nocy, ponieważ sypiał w komnacie królewskiej wśród jego poufałych i wiernych, brząkał mu na lutni, kiedy król był smutny, aby uśmierzyć zgryzoty. Baronowie widzieli go radzi, a zwłaszcza, jak ta historia was pouczy, kasztelan Dynas z Lidanu. Ale bardziej czule niż baronowie i niż Dynas z Lidanu miłował go król. Mimo ich czułości Tristan nie mógł się pocieszyć, iż postradał ojca swego Rochauta i nauczyciela Gorwenala i ziemię lońską. Panowie miłościwi, bajarzowi, który chce być luby słuchaczom, przystoi unikać zbyt długich rozwodzeń. Materia tej opowieści dość jest piękna i obfita, na cóż zdałoby się ją wydłużać? Powiem tedy pokrótce, jak mnogo nabłądziwszy po morzach i lądach, Rochaut dzierżący słowo przybył do Kornwalii, odnalazł Tristana i pokazując królowi karbunkuł, którym ów obdarował był niegdyś Blancheflor w kosztownym darze weselnym, rzekł: królu Marku, otoć Tristan Loński, twój siostrzeniec, syn siostry Blancheflor i króla Rivalena. Duke Morgan trzyma jego ziemię wielkim bezprawiem. Czas, aby wróciła do prawego dziedzica. I powiem krótko, jak Tristan, otrzymawszy od wuja oręż rycerski, przebył morze na kornwalijskich statkach, dał się poznać dawnym wasalom ojcowskim, wyzwał mordercę Rivalenowego, zabił go i odzyskał ziemię. Następnie pomyślał, iż król Marek nie zdoła już żyć szczęśliwie bez niego, że zaś szlachetne serce wskazywało mu zawsze najzaszczytniejszą drogę, zwołał swych hrabiów i baronów i tak rzekł: Panowie lońscy, odzyskałem ten kraj i pomściłem króla Rivalena za pomocą Bożą i waszą. Tak więc spłaciłem ojcu, co mu się należało. Ale dwaj ludzie, Rochaut i król Marek z Kornwalii, przygarnęli sierotę i wspomogli zbłąkane pacholę. Ich również trzeba mi nazywać ojcami. Żali i tym podobnie nie godzi mi się wyświadczyć słusznego prawa? Owóż szlachetny człowiek ma dwie rzeczy, które mu przynależą, swoją ziemię i ciało. Zatem temu oto Rochautowi opuszczę ziemię. Ty, ojcze, będziesz ją dzierżył, a twój syn po tobie. Królowi Markowi opuszczę me ciało. Rzucę ten kraj, mimo iż mi jest drogi, i pójdę służyć memu panu Markowi i Kornwalii.
Taka jest moja myśl, ale wy jesteście moi wierni lennicy, wy, panowie lońscy, i winni mi jesteście radę. Jeśli więc który z was chce mi wskazać inną jaką drogę, niech powstanie i przemówi. Ale wszyscy baronowie pochwalili go ze łzami i Tristan, zabierając z sobą Gorwenala, odpłynął ku ziemi króla Marka.